Czy miałeś kiedyś propozycję zagrania w filmie pornograficznym? Może wujek wie, dlaczego w polskich filmach jest tyle nudnych scen? To może tego nie dajmy, co Adaś, bo mnie koledzy nienawidzą. Adaś w porządku? Dobrze wyglądam? Użyłem pudru żony. Świecę się czy nie? Puder żony działa. Teraz trzeba otworzyć oczy po ciężkiej nocy, bo wróciłem. Się zaczyna. Nie wróciłem z biby, tylko wróciłem z pracy o 2:00 w nocy z Janowa Lubelskiego. Wozem. A że to był wóz drabiniasty, to trochę to trwało. <laughs> No widzicie, wyjątkowo mam dzisiaj wodę i espresso. Co to znaczy? Kto wie? Rączka do góry. Dobra, jedziemy. Najpierw woda, potem espresso, walnę więcej. No bo mówię wam, dzisiaj mam taki... Jedziemy. Słuchajcie, wiecie, dzisiaj mam taką propozycję, ponieważ są wakacje, a wakacje zaplanowałem zrobić takie odcinki inne, w innym anturażu, no ale póki się te tak za wakacje rozkręcają, to ja też chcę się rozkręcić. Wiecie, rozkręcam robiąc Q&A, bo mam wiele pytań od was, myślę, że bardzo ciekawych, które warte są odpowiedzi. No to żeby nie przedłużać, ani też nie skracać zbytnio, co dzisiaj wujek robił przez cały odcinek. Skracał, skracał, skracał i znowu 48 minut. Jedziemy, żeby było może trochę mniej. Pan z wami, no i ze mną. Aktor, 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 aktor. Straszne słowo aktor. Aktor, trochę z aktem, nie? Trochę z traktorem. Taki akt z traktorem, to jest aktor, nie? Tak można powiedzieć. Namaluj akt traktora. No to rysujesz aktora. Na przykład bierzesz Lindę czy kogoś. Dobra, nieważne. Dzisiaj gadam od rzeczy, może było do rzeczy. Słuchajcie, Sonia pierwsza zadała mi takie pytanie. Wujku Czarku, czy planujesz się spotkać z fanami z YouTube? Bardzo ciekawe pytanie. A i drugie jeszcze Sonia. Sonia, kobieta od razu ma dwa pytania. Czy możesz opowiedzieć, Sonia, drugie pytanie, o swoich wrażeniach, jak grałeś w filmie Sara? Chodzi mi o to, czy pozytywnie to wspominasz. Pozdrawiam, Justyna. Adaś, masz plastikową butelkę ze szkła, trzeba pić ze szkła. Zobacz, wujek pije ze szkła wodę. <laughs> Co panu tak strzeliło? Adaś, to woda w butelce czy kolano? To się cieszy, że woda, że butelka. No, butelka strzela. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo. Spojrzałem na pole. Ja cię. Czyli inaczej to szło. <laughs> Dobra, nieważne. Justyna z Częstochowy. No widzisz. Dobra, Justyna z Częstochowy, czyli Sonia. Justynko, ty wiesz co, no, o wrażeniach z filmie Sara, jakbym miał pamiętać wszystkie wrażenia z filmów, które były w W zeszłym stuleciu, no to miał taką dużą głowę i wtedy bym się nie mieścił w kadrze. Ale no wrażenia były fajne. Ja z Maćkiem Ślesickim lubiłem kręcić. Poza tym wiecie, tam była młoda dziewczyna, która się nazywa Agnieszka Włodarczyk. I tam wszyscy na wdechu chodzili, bo młoda, no to wiadomo, jakieś takie ma obecność takich kobiet na planie jest niestety bardzo niebezpieczna, chociaż ja to wiecie, tam nie tego, ale ten. Wracam do pierwszego pytania, bo jest ciekawe. Czy planuję spotkanie z fanami, z fanami z YouTube'a? No, wydawałoby się, że przecież jest tylu subskrybentów, więc może rzeczywiście by zrobić, Adaś, co ty na to, żeby znaleźć jakieś miejsce. Już teraz, wiecie, no przed czwartą falą to może by można było znaleźć jakiś klub, spotkać się. W sumie postawiłbym wam, jakby tak do 100 osób, to bym postawił jakiś napój. No a powyżej 100 osób sami musielibyście sobie kupić. No bo wiecie, no to jakieś wytłumaczenie dla żony trzeba mieć. Wiesz, no było tylko 100 osób. Wyobraźcie sobie, gdzie byłeś, mężu? No spotkałem się z przyjaciółmi. Ale tyle pieniędzy wydałeś? No było mało, było 100 osób. No jakby było 200, to by było gorzej. Zróbmy takie spotkanie. No, także trzymajcie mnie za słowo, przypominajcie mi co jakiś czas. A się spotkamy, tylko wiesz, dobrze by było zrobić taką mapę, jak teraz jest mapa covidowa, nie? Gdzie jest najwięcej covidu, to zrobić taką mapę, gdzie jest najwięcej moich fanów. To na przykład jak jest najwięcej na Śląsku, to byśmy się spotkali na Śląsku, żeby było łatwiej przyjechać w większości, nie? A nie mniejszości. A jak najmniej jest na przykład w Suwałkach, no to nie będziemy jechać do Suwałek. Do Suwałek czy do Suwałk? Do Suwałk. Czyli Soniu, czyli Justynko, odpowiedziałem ci na to pytanie. To dziwne pytanie, Kamilka. Wujku Czarku, czy próbowałeś dla własnej ciekawości wejść w postać mrocznego charakteru, jak na przykład Joker? I czy gdybyś miał taką możliwość zagrać w polskim czy też zagranicznym kinie postać mrocznej, psychopatycznej postaci z zaburzeniami osobowości, przyjąłbyś tę rolę, czy raczej się wahał? Słuchaj, tak między nami, Kamil, to większość aktorów gra jednak z zaburzeniami. To nie są normalni ludzie. Ktoś, kto się decyduje na zawód aktora, to musi mieć jakieś zaburzenia <laughs> osobowości. Nie, ale tak poważnie mówiąc, no pewnie, żebym przyjął rolę, bo to jest wyzwanie. Wiadomo, że takie role wymagają, no to jest praca na psychice, to jest ciężkie, to jest mega trudne i rzeczywiście wiem, o co ci chodzi w tym pytaniu, że praca może się przełożyć jakoś na życie prywatne i mieć czasami druzgocący skutek. Były takie przykłady nawet w polskiej kinematografii, znaczy nie kinematografii, w teatrze też znam aktora już nieżyjącego, który jak grał Napoleona, No to wchodził po domu, nawet jak chodził w marynarce, to jedną rękę trzymał z przodu, drugą z tyłu i on po prostu był Napoleonem, nie mógł wyjść z roli. No ale jednak aktorstwo polega na tym, że jak umiesz wejść, co jest mega trudne, to musisz się nauczyć też z roli wyjść, co jest jeszcze trudniejsze. Ja kiedyś na ten temat rozmawiałem. Także uważam, że każda rola jest wyzwaniem. Jeśli byłaby taka postać z takim charakterem, no to musiałbym się z nią zmierzyć i zrobiłbym to z ochotą. Nie dlatego, żeby coś pokazać, że umiem, że jestem najlepszy czy coś, ale to też. Sorry, to głupi dzisiaj jestem, musicie mi wybaczyć taki odcinek. Jaki dzisiaj chcieć odcinek wujka Czarka? Taki głupi. Aha, czyli coś nowego. No dobra, Izabela Popek. Ale zdjęcie, długie włosy, blond, Iza. Dzień dobry, wujaszku. Czy masz jakieś książki lub filmy, które w jakiś szczególny... Wujaszku. W jakiś szczególny sposób cię poruszyły, ukształtowały, zmieniły sposób myślenia? Mam. Nie oczywiście, że mam, ale to jest temat na oddzielny odcinek, bo uważam, że mamy tyle pięknych rzeczy w polskiej literaturze i zagranicznej. Ja dużo czytałem z racji studiów, na których się znalazłem, z racji tego, że byłem w klasie humanistycznej, więc tych książek jest masa przeczytanych, mniej jest zrozumianych, bo przeczytać książkę, a odczytać to są naprawdę dwie kompletnie różne rzeczy. Ale przez to, że człowiek jest w szkole teatralnej, analizuje tekst, no to większość książek mam odczytanych, tak mam nadzieję, i zinterpretowanych przeze mnie po swojemu. Także to może być ciekawy odcinek, więc Izabelo, obiecuję Ci, że taki odcinek zrobimy. Książki i filmy, które w szczególny sposób mnie poruszyły, ukształtowały, zmieniły sposób myślenia. No bo jednak żyjemy w świecie naczyń połączonych. Nie ma tak, że sobie żyjemy obok świata i nic na nas nie ma wpływu. Na nas może mieć wpływ, nie wiem, scena w kawiarni, którą zobaczymy między chłopakiem a dziewczyną i to nam zdeterminuje na przykład nasze podejście do partnera. Znam takich kolegów, którzy się tak zapatrzyli na swoich kolegów, bo im ci koledzy imponowali, że zaczęli ich udawać. Znam też aktorów, którzy udawali Bogusława Lindę całe życie i sobie na tym grają do dziś. No także to różne są rzeczy. Także Izabelo, obiecuję Ci ten odcinek. Zadedykuję go Tobie. Marion Magic. To jest pytanie. Muszę się napić. Czarku, czy miałeś kiedyś propozycję zagrania w filmie pornograficznym? Ty, ja nie wiem, jak się zabrać do tego pytania, czy do odpowiedzi na to pytanie, bo czy miałem propozycję, czyli przed co producent, tak, filmu pornograficznego i mówi: panie Pazura, chciałbym, żeby pan u mnie zagrał, no to tak nie miałem, nie. Ale rozumiem, że w tym pytaniu zawiera się coś czy w ogóle dla takiego aktora jak ja, czyli po szkole, aktora, który ma rodzinę, dzieci, w ogóle coś takiego jest możliwe, żeby zagrać w filmie pornograficznym, czyli żeby się obnażyć, podniecić i wykonać akt seksualny. To jest dramatyczne pytanie.
Powiem szczerze, i na to pytanie są dwie odpowiedzi. Pierwsza jest żartobliwa, którą sobie wymyśliłem. <laughs> Polega na tym, że jakby mi ktoś zapytał: Panie Cezary, czy zagrał pan w filmie pornograficznym? To on powiedział: no wie pani, w moim wieku to już tylko epizodzik. <laughs> Pierwsze, no bo jak odpowiedzieć na takie pytanie? No absolutnie nie, no nie miałem propozycji i nie wyobrażam sobie, żebym ja miał grać w filmie pornograficznym. Zresztą ja nie rozumiem, co znaczy grać w filmie pornograficznym, bo no, film pornograficzny to zazwyczaj to już jest akt seksualny między dwojgiem ludzi, różnych lub tej samej płci, z tego co wiem. I tam o graniu, no to co można, znaczy, że co, że jak kobieta krzyczy, to ona udaje, ona gra, czy ona krzyczy naprawdę na przykład. No nie wiem, ciężko mi do tego podejść, ale film pornograficzny to nie trzeba aktorów wykształconych po studiach, którzy umieją analizować tekst, którzy mają coś do powiedzenia więcej niż tylko ruchy frykcyjne wykonywane z partnerką. No nie, to nie, absolutnie nie. To nie wyobrażam sobie, że miał zagrać w filmie pornograficznym, nawet gdybym miał taką propozycję. Nawet gdyby obiecywali mi górę pieniędzy, to ja sobie nie wyobrażam teraz, że potem moje dzieci oglądają taki film. No to jest coś, co mi się nie mieści w głowie, a tobie się mieści, Marion Magic. Nie wiem, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, ale ja rozumiem, że takie pytanie może powstać w głowie, bo no to też jest na ekranie, to też jest jakiś tam film, jakiś rodzaj, chciałem powiedzieć, artystycznej wypowiedzi. No niekoniecznie. W każdym razie no taki film to się sprowadza do jednego, no, że się ktoś spotyka i jak najszybciej prowadzą do tego, no. Co innego rzeczywiście, no i są przecież w Polsce dziewczyny, aktorki, które próbowały kiedyś zagrać w takich filmach o zabarwieniu erotycznym i granie scen miłosnych, scen uniesienia. No to jest granie, to wtedy jest granie. No ale wtedy się nie uprawia seksu, tak jak w filmie pornograficznym. To są dwie różne rzeczy. No to właśnie zagrać scenę seksu, nawet tam ostrego czy coś, no to ja wiem, jak to się robi, jak to się kręci, jak się ustawia kamerę, żeby to było złudzenie, że tak jest, a wszystko jest udawane i zagrane, no to tak, ale w filmie pornograficznym pod tym względem nie ma grania. Tam jest filmowany akt seksualny. Tam nie ma miejsca na granie i tam nie potrzeba aktora. Trzeba ludzi, którzy są wyposażeni w inne atrybuty. Więc no chyba wyczerpałem odpowiedź, ale no musiałem na to pytanie odpowiedzieć, bo nie mogę go unikać. Chociaż uważam takie pytanie za zbyt, zbyt nie na miejscu. Tyle. Dana Banana. No dobra. Wujku, nie dostałam się w tym roku na aktorstwo. Zaczęłam studiować wiedzę o teatrze. Ile dać sobie szans na podejście do egzaminów w szkołach teatralnych? Wiesz co, ciekawe pytanie, bo się nie dostałeś na studia aktorskie. Ja też tak miałem, jak się nie dostałem, pamiętam. I też zdawałem na wiedzę o teatrze w Łodzi.
I powiem ci, że to było tak, że tam zdałem egzaminy śpiewająco, oprócz historii, bo myślałem, że tam będzie historia sztuki i w tym byłem dobry. A tam była w ogóle historia, chyba jakieś pytanie o NATO. A wtedy Polska nie była w NATO, tylko była w Układzie Warszawskim. Chyba coś za dobrze powiedziałem o NATO, bo miałem 0 punktów i byłem pod kreską. Nie dostałem się na wiedzę o teatrze i poszedłem do szkoły gastronomicznej, żeby mnie do wojska nie wzięli. O, znacie historię. <laughs> Więc ile dać sobie szans na podejście do egzaminu w szkołach teatralnych? Nie wiem, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, Dana Banana, bo jak się dziewczyną, no to możesz zdawać w nieskończoność. Tylko z drugiej strony, wiesz, no gdzieś ta młodość się kończy, gdzieś ten zapał umiera. Dziewczyny powinny się dostawać do szkoły teatralnej, im młodsze, tym lepiej. No bo jednak 4 lata potem musisz przestudiować i wiesz, a potrzeba w zawodzie kobiety, która, no bo aparycja jest jedną z bardzo ważnych cech aktorek. I zazwyczaj do szkoły teatralnej przyjmuje się, i tu nie ma żadnego, że ktoś kogoś dyskryminuje, że jak jest dziewczyna o mniejszych walorach urody, to nagle ma być gorsza. Nie, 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 nie. Chodzi o to, że to też się ocenia, bo jednak to tak jak z patyczkiem, tak? Gruby patyczek można pocienkować, ale cienkiego nie można pogrubić. No nie da się. Więc jak ktoś jest ładny, to łatwiej go pobrzydzić, niż jak ktoś już jest bardzo charakterystyczny i trzeba z niego zrobić kogoś ładnego, takiego ładnego, jak my sobie wyobrażamy kanon piękna, nie? Więc no w tę stronę to jest, że ta aparycja ma znaczenie. I ma, tak miała. Nie wiem, jak teraz jest, być może to w tej chwili nie ma znaczenia, ale powiem wam, że dziewczyna no i młodsza, tym ma więcej jakby do zaoferowania już w tej sferze wizualnej, prawda? I energetycznej. Więc ile sobie dać czasu? No ja zdawałem 2 lata pod rząd. Pan Gajos zdawał 4 albo 5. No więc sobie musisz sama odpowiedzieć lub sam odpowiedzieć na to pytanie, bo tutaj nie ma jakby generalnej odpowiedzi. Zależy, jak jesteś zdeterminowana, zdeterminowany, jak czujesz swój talent, jak jesteś odbierany albo odbierana. I tu musisz sama podjąć decyzję, ile będziesz się starać, no bo jednak jak słyszysz drugi, trzeci raz, czwarty raz odmowę, to tracisz wiarę w siebie. To nie ma tak, że cały czas będziesz przekonana, że jestem Gajosem. Jestem Gajosem, tylko oni się nie poznali. Mogli cię nie poznać raz, drugi, czy trzeci, czy czwarty, no to trudno, trudno mi powiedzieć. Nie znam się na tym. A poza tym, żeby być aktorem w tych czasach nie trzeba kończyć szkoły teatralnej. No ale jak studiujesz wiedzę o teatrze, to kiedyś możesz być krytykiem filmowym i wszystkich tych, czy tam teatralnym, i wszystkich tych kolegów, którzy się dostali, a ty się nie dostałaś, to możesz potem Potem cudownie niszczyć w swoich artykułach. Ja zdawałem z takim chłopakiem do szkoły teatralnej. On się nazywał Nowicki chyba wtedy. Teraz piszę pod pseudonimem. No i od początku mojej kariery mnie strasznie jechał po mnie. No bo ja się dostałem, a on nie. Skończył wiedzę o teatrze, także no różnie może być. Ale próbuj. Jak ja mogę ci powiedzieć, że nie? Dawaj, jedziesz do przodu. Jesteś najlepsza. Martyna Spica. Jaki jest wuja ulubiony słodycz? Jaki ulubiony słodycz? To ciekawa forma. Ulubiona, u nas się mówi na Mazowszu ulubiona słodycz. Ale mnie zaskoczyłaś. Ja kurde jestem. Ja lubię słodycze, niestety lubię, ale się ograniczam. Ale się ograniczam, chociaż mam taką przemianę materii, chyba to jest genetyczne, że jakby wszystko szybko spalam. W dzieciństwie uwielbiałem mleczne czekolady, teraz lubię twarde, ale mój favorite to jest ptasie mleczko. To normalne, klasyczne waniliowe. Te wszystkie cudawianki już mi nie pasują. Ptasie mleczko. Lubię też bawełki, ale tylko z adwokatem. Lubię wszystko, co ma marcepan. O Jezu, jak ja uwielbiam marcepan. Jak ja uwielbiam marcepan. Przez marcepan kiedyś mnie, to też w książce opisuję, pobił mnie facet, skatował, jak miałem 12 lat. Poszedłem sobie kupić taki batonik z marcepanem w środku i mnie napadł taki pijany facet, zresztą dość boleśnie, bardzo boleśnie. Połamał mi palce, żebra i tego, ledwo z życiem uszedłem. Dlatego ten marcepan tak mnie ciągnie do dziś. Także to jest moja ulubiona słodycz, chociaż uważam, że najwięcej słodyczy mają owoce. Ja na przykład lubię winogrona, takie dobre, dojrzałe winogrona i pomarańcze słodkie. Próbowałem do grejpfrutów jakoś podejść z miłością, ale one jakoś mogę zmieszać z sokiem pomarańczowym i wtedy dam radę, ale tak sam to nie. Słodkie, no lubię słodkie. No, naturalna słodycz jest najlepsza, właśnie taka z winogron najlepsza, także pijcie wino. Adaś, no to głupi żart, to wytniesz. No Adaś to wytnie, także nie pijcie wina, nie wolno pić alkoholu, nie wolno. No nie, no ptasie mleczko zwycięża. A, jeszcze są te trufle, takie cukierki trufle. No oczywiście też lubię te bajeczne, wiecie, tę mieszankę wedlowską też, bo to z dzieciństwa. No i Prince Polo, jakbyśmy tam mówili, nie Prince Polo, tylko nie Mały Książę, tylko Prince Polo, nie? To jeszcze za mojej młodości myśmy to jedli. Kiedyś były takie czekoladki czarusie za komuny, też lubiłem. Ale kurczę, lubię rzeczy, które mają czekoladę. Na przykład jak w dzieciństwie ktoś miał landrynki albo dropsy, to aż tak, kukułki też mi nie pasowały. Musiało mieć czekoladę. Ty, Adam Adamski. Może wujek wie, dlaczego w polskich filmach jest tyle nudnych scen?
No stary. Ostatnio oglądałem Legiony. <laughs> O kurde, to będzie mocne. I jakby zostawić same sceny, gdzie coś się dzieje, to film trwał 40 minut. Może tego nie dajmy, co Adaś, bo mnie koledzy nienawidzą. Ale to Adam Adamski pisze. Dobiła mnie scena, gdzie główny bohater ciągnie kamień przez pole i trwa to dobre 1,5 minuty. Skąd to się bierze? Pozdrawiam. Ty, jak duży kamień, to 1,5 minuty to nie jest dużo. Nie, spokojnie. Wiesz co, ja sobie obejrzę te Legiony na spokojnie i tego, Ale nie ma nudnych scen w polskich filmach. Nie ma czasu na nudne sceny. Może wiesz, to jest epopeja, to może ci się wydawało, bo pamiętaj, że my jako odbiorcy, jako ci, którzy percepują film, piękne słowo percepcja, percepują film, to też my jesteśmy w tej chwili przyzwyczajeni do krótkich form. Serialowo, wiesz, szybko się ogląda, temat przechodzi w temat, a to jednak jest epopeja, wiesz, to mi się może wydaje, że to jest coś nudnego, bo już jesteś odzwyczajony od tak zwanych opisów. Ja pamiętam, że jak czytaliśmy Sienkiewicza Pustyni w puszczy, to żeby wiedzieć, co jest w książce, to się opuszczało całe wielkie, cudowne opisy przyrody, że wiesz, tę Afrykę miałeś po prostu tak opisaną, że malarz by tak nie namalował, jak Sienkiewicz to opisał. No ale myśmy to olewali, tylko fabuła, co będzie dalej? Poszedł w prawo, strzelił, tu zabił, tu wziął. Wiesz, to no można i tak opowiedzieć Legiony, ale no to jest jednak epopeja, więc coś znaczy, jak ten gość ciągnie kamień przez pole przez 1,5 minuty może. Może to aktor słabo zagrał, może źle było wyreżyserowane, ale wątpię. Ja uważam, że nie ma nudnych scen w polskich filmach. No, ja wtedy śpię. Kuba Wawrzyn, ostatnie pytanie dzisiaj. Czy wujek... Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czy wujek Czarek jeździł kiedyś traktorem? <laughs> Pozdrawiam. Kuba, kiedyś ja mam traktor na działce. Na Warmii mam taką swoją działkę, można to powiedzieć. No i tam mam traktor, bo bez traktora tam tyle hektarów to nie skosisz. No mam traktor chińskie, gówno jakieś, ale jeździ. No i traktorem uwielbiam jeździć, wiesz, to ma moc, to ma siłę. Poza tym jak masz traktor, to możesz mieć, no może nawet nie mieć samochodu terenowego. Kiedyś Bałtroczyk opowiadał, że on w Olsztyńskiem mieszka, że ma takiego pana, chyba też Piotra, który ma traktor. I tam koło niego, koło tego pana Piotra, tam ileś kilometrów od jego posiadłości z Warszawy przyjeżdżają tymi, wiesz, jeepami, tymi terenowymi samochodami różnymi, jeżdżą po tak zwany off-road. Jeżdżą po tych. No i kiedyś Piotrek mówi, że pił z tym, tam jest sklep na tej wsi, gdzie Piotrek mieszka, no i z tym panem Piotrem sobie piwko pili przed sklepem, jak to w takim miejscu zajebistym. I ten pan Piotr mówi do Piotrka Bałtroczyka, taką obserwację miał. Mówi, wie pan, panie Piotrze, no bo ten pan Piotr się zajmuje tym, że on tym traktorem jeździł i wyciągał I wyciągał te samochody, które miały tak to niby po tym offroadzie jeździć i wiesz, na najtrudniejsze rzeczy wyjeżdżają z wody, tak jak na tych reklamach, nie? Cztery koła napęd. No i ten pan ma taką obserwację, że im lepszy samochód terenowy, tym dalej trzeba jechać traktorem, <laughs> żeby go wyciągnąć. Więc traktor. Są miejsca, gdzie bez traktora brać się ani rusz. Kochani moi, tyle wakacyjnego Q&A. Widzimy się za tydzień. Patrz. A to ładnie brzmi. Słyszałeś? Widzimy się za tydzień. Lajkujcie, naciskajcie dzwoneczek, namawiajcie innych. Są wakacje, nie macie nic innego do roboty. Namawiajcie innych, żeby oglądali kanał Wujka Czarka, żeby dojść do miliona i wtedy nie wiem co. Co to ma za znaczenie 763 milion? Pewnie dla kogoś ma. Dla mnie ważne, że jesteście wy. Uwielbiam was, kocham tym sercem. Mam jedno. <laughs> Trzymajcie się. Widzimy się we środę za tydzień.